Pierwsza kompozycja, którą będziemy się zajmować, to bąble. Dlatego z powodzeniem możemy wyłączyć widoczność kompozycji wije małe i duże. Tak więc pozostawiamy widoczne dwie warstwy oraz butelkę, tło i cienie. W ramach kompozycji bąble wiemy, iż znajdują tam się trzy warstwy. Dwie z nich, czyli dwie górne, chcemy animować w taki sposób, aby przemieszczały się za butelką. Tak więc, zanim wykonamy sam proces animacji, musimy rozwiązać problem, który jest związany z tym, iż elementy bombli, które znajdują się za butelką, będą przyciemnione. Aby tego dokonać, najprościej jest utworzyć maskę, która będzie odwoływała się do całej kompozycji, a nie do poszczególnych warstw. Tak więc zacznijmy od tego, iż wskażemy naszą kompozycję, następnie wybierzemy narzędzie pióro i rozpoczniemy rysowanie maski, która dokładnie śledzi kontury butelki. Skorzystam z klawisza tylda, dzięki czemu uzyskam dostęp do całego panelu Composition i rozpocznę rysowanie maski od samego dołu. Tak więc klikam lewym przyciskiem myszy i korzystam z Shift. Następnie nanoszę kolejny punkt i przechodzę do góry. Przytrzymuję Shift, aby linia maski była prosta. Dobrze. Zgaduję mniej więcej, iż tutaj znajduje się kontur butelki i tworzę kolejny punkt. Zawsze możemy powrócić i poprawić punkty kontrolne naszej maski. Dobrze. I zmierzam ku górze. Dobrze, w tym przypadku mogę skorzystać z Alt i złamać połączenie pomiędzy liniami pomocniczymi. W tej sytuacji również korzystam z Alt, dzięki czemu modyfikuję uchwyty. Ok, i kontynuuję. Tutaj o wiele wyraźniej widać kontury butelki, tak więc nie będzie problemów żadnych.
Zmodyfikuję ten element, czyli znowu przytrzymuję Alt i schodzę poniżej. Następnie korzystam z Shift, dzięki czemu uzyskuję prostą linię i łączę ścieżkę maski. Skorzystam z kontrol Z i powtórzę operację. Dobrze. I zmodyfikuję ten uchwyt. Dobrze. Teraz możemy skorzystać z narzędzia Selection Tool i w moim przypadku przemieszczę ten punkt, tak więc klikam na nim lewym przyciskiem myszy, szukam następnego punktu, przytrzymuję Shift i wskazuję go. Następnie przesuwam o piksel, przytrzymując Shift. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry wybór, ale sprawdźmy jeszcze raz. Wydaje mi się, iż ścieżka wystawała, jednak zdaje się, iż była w dobrym miejscu. Aczkolwiek w taki sposób możemy modyfikować punkty ścieżki. Dobrze, jakby jeśli wyjdą jakieś nieścisłości w dalszym toku pracy, pamiętajmy, ścieżka jest zapisana i nie ma żadnych problemów, aby zmodyfikować jej wygląd. W tej sytuacji nie ułatwia nam fakt, iż kształt butelki zlewa się z tłem. Dobra. Możemy teraz rozwinąć właściwości kompozycji bąble i zauważymy, iż podobnie jak w przypadku nakładania maski na warstwę, i w tym przypadku udało nam się utworzyć zestaw maski w odniesieniu do całej kompozycji. Tak więc możemy rozwinąć ten zestaw i dostać się do maski, a następnie zmodyfikować jej parametr wtopienie. Tak więc skorzystam z narzędzia lupka, przybliżę obraz, a następnie wprowadzę zmiany. Przykładowo proponuję zmienić wartość o jeden piksel. Chociaż sprawdźmy, jak będzie sytuacja wyglądała, kiedy wprowadzimy wartość dwóch pikseli. OK. Zmienię również pozycję tego punktu. Dobrze.
W tym miejscu napotykamy na pewien problem, mianowicie maska doskonale zakrywa elementy, które znajdują się poza butelką i odkrywa elementy, które znajdują się w butelce. My jednak chcemy, aby elementy były widoczne i w masce, i poza maską z różnicą nieprzezroczystości. Jeśli skorzystamy teraz z parametru nieprzezroczystość maski, po prostu będziemy obniżali nieprzezroczystość zawartości maski. Możemy jednak skopiować maskę. Dlatego wskazujemy maskę i korzystamy z kontrol D lub wykorzystujemy menu Edit i komendę Duplicate. Dzięki temu możemy skopiować maskę, a następnie odwrócić zawartość maski numer jeden lub numer dwa. Musimy następnie obniżyć nieprzezroczystość tej maski, która odpowiedzialna jest za odsłanianie warstw w obrębie butelki. Zgaduję, iż jest to maska numer dwa. Tak więc trzeba dostać się do jej parametrów. Skorzystam ze spacji, co spowoduje przełączenie mnie do narzędzia rączka. Następnie kliknę lewym przyciskiem myszy i przesunę zawartość panelu Timeline. Następnie rozwijam zestaw właściwości i obniżam nieprzezroczystość, korzystając z parametru nieprzezroczystość maski. Tak więc dobrze zgadłem. Przybliżę obraz. Jeśli obniżymy wartość do pięćdziesięciu procent, będziemy sugerować, iż butelka jest pusta, dlatego wypadałoby obniżyć tą wartość nawet do piętnastu procent. Aczkolwiek chcę dosyć wyraźnie widzieć te kształty, zawsze mogę obniżyć tą wartość, dlatego na razie pozostanę przy trzydziestu pięciu procentach. Dobrze. I oddalę obraz. Tak więc maska numer dwa odpowiedzialna jest za wnętrze butelki. Skorzystam z tej informacji i zmienię jej nazwę albo zmodyfikuję. Tak więc wskazuję nazwę i wprowadzę informację in, zaś w odniesieniu do maski numer jeden out, czyli na zewnątrz.
W ten sposób udało nam się rozpracować pierwszy problem i czas na animację dwóch bombli. Tak więc musimy się dostać do zawartości kompozycji bąble i do poszczególnych warstw. W tym celu musimy kliknąć dwukrotnie na kompozycji wraz z przytrzymanym klawiszem Alt. W ten sposób dostajemy się do zawartości zagnieżdżonej kompozycji. Spowodowało to również otwarcie nowej zakładki w panelu Timeline, czyli bąble. Tak więc możemy teraz przełączać się pomiędzy kompozycjami. Możemy również skorzystać z przycisku, który już znamy, czyli Open Parent Composition, czyli animacja butelki H D V. Jeśli zwrócimy uwagę na linię czasu, zauważymy, iż ustawienia tej kompozycji, czyli kompozycji bąble, nie korespondują z ustawieniami animacja butelki H D V, które zmieniliśmy. Dlatego musimy wprowadzić tutaj osobne ustawienia odnośnie tej kompozycji. Możemy oczywiście przejść do animacja butelki, wskazać naszą kompozycję, czy też odszukać ją w panelu Project, aczkolwiek najlepiej skorzystać z prawego przycisku myszy i kliknąć na nazwę Composition Bąble w panelu Composition, a następnie wybrać Composition Settings. Tak więc w naszym przypadku musimy skorygować frame rate, czyli dwadzieścia pięć, i zastanowić się, ile czasu potrzebujemy na animację tych bombli. Przyjmę, iż będzie to pięć sekund i zero ramek. Po otwarciu kompozycji bąble uzyskujemy dostęp do trzech warstw w stanie surowym, czyli nie widzimy tutaj efektu, który utworzyliśmy za pomocą maski w odniesieniu do kompozycji animacja H D V. Możemy jednak zmienić ten stan rzeczy i w tym celu proponuję zamknąć tymczasowo panel Project, następnie zaznaczyć panel Composition oraz rozwinąć menu View, wybrać polecenie New Viewer i kliknąć na nagłówku, przytrzymać lewy przycisk myszy oraz przeciągnąć, co spowoduje zadokowanie do sąsiedniego panelu. W ten sposób uzyskujemy dostęp do dwóch widoków. Następnie zmieniamy widok, powiedzmy w panelu po lewej stronie, na animacja butelki H D V oraz blokujemy widok w panelu po prawej stronie, klikając na ikonie kłódki. Dzięki temu, przełączając się pomiędzy kompozycjami w panelu Timeline, nie będziemy zmieniali zawartości tych widoków. Jednocześnie uzyskujemy dostęp do dwóch różnych widoków naszej sceny.
Skorzystam z Fit, chociaż nie był to najlepszy pomysł, tak więc pozostanę przy pięćdziesięciu procentach. Skupmy się na razie na warstwie numer jeden i dwa, które zdaje się odpowiadają za bąble powyżej. Okay. Tak więc możemy zaznaczyć, korzystając z klawisza Shift. Wskazujemy konkretne warstwy, następnie rozwijamy parametr Position, czyli P, oraz przytrzymujemy Shift i rozwijamy parametr Rotation, czyli R. Oraz zakładamy pierwsze klatki. Dobrze, możemy teraz skupić się na poszczególnych warstwach. Tak więc na warstwie numer jeden. Rozwinę parametry warstwy numer jeden i na samym początku skupię się na parametrze pozycja, tak więc przeniosę wskaźnik czasu na koniec panelu timeline, to znaczy na koniec linii czasu i zmienię pozycję bąbla. Tak więc przesunę go do góry, a następnie wybiorę narzędzie Rotation i zmienię jego orientację. Dobrze. Teraz zaznaczę obydwie klatki, albo zaznaczę po prostu jedną klatkę i wyciągnę uchwyt, dzięki czemu zmodyfikuję wygląd ścieżki ruchu i skorzystam ze spacji. Dobrze, wydaje mi się, iż na razie animacja spełnia swoje zadanie. Zawsze możemy powrócić i zmodyfikować właściwości tej animacji. Przejdźmy teraz na warstwę numer dwa. W przypadku tej warstwy wykonamy podobny zabieg, aczkolwiek w innym kierunku. Tak więc w tym przypadku przeciągnę warstwę w dół i bardziej w lewo, a następnie wybiorę znowu narzędzie Rotation i zmienię orientację. I podobnie jak w przypadku warstwy numer jeden, zmodyfikuję ścieżkę ruchu.
Dobrze. Tak więc jest to moja animacja wyjściowa. W razie potrzeby mogę powrócić i zmodyfikować kierunek oraz orientację przesuwanych warstw. Zaznaczamy ten panel, korzystamy z tyldy. W moim przypadku przybliżę obraz i wykorzystam skrót zero na klawiaturze numerycznej, dzięki czemu wykonam Run Preview. Przejdźmy teraz do kompozycji animacja butelki H D V i zwróćmy uwagę na to, jak wygląda nasza kompozycja w panelu Timeline, a dokładnie zwróćmy uwagę na linię czasu i na belkę, która symbolizuje czas trwania naszej kompozycji. Zauważymy, iż jest ona przycięta do pięciu sekund, czyli do tylu, czyli do takiej wartości, którą wprowadziliśmy w odniesieniu do ustawień naszej kompozycji. Tak więc animacja tej kompozycji, bąble, w ramach nadrzędnej kompozycji animacja butelki H D V będzie trwała pięć sekund, a następnie zauważymy, iż zawartość tej kompozycji po prostu zniknie. Ten aspekt należy mieć na uwadze podczas wprowadzania ustawień do zagnieżdżonych kompozycji. My jednak z tym problemem będziemy się próbować uporać później, a w następnym rozdziale przejdziemy od razu do kompozycji Małe Wije.